I każdego roku w tę halloweenową noc bardzo zazdrosny duch kradnie każdemu dzieciaczkowi wszystkie słodycze. Potem szybko ukrywa się w latarni morskiej, by je zjeść.
O, to przecież nie fair!
Nikomu nie wolno tego robić. A jest jakiś sposób, żeby go powstrzymać? Dziadziusiu, powiedz.
Mm-mm. Jest coś, co moglibyście razem zrobić.
Och, dziadku, powiedz nam, co to takiego?
Ruszajcie za mną. Jedziemy do stacji kontroli.
No dalej, musimy powstrzymać złodzieja słodkości!
Jupi!
Drogie mini-traki, dzisiejszym zadaniem jest znalezienie zuchwałego złodzieja słodyczy. Ale uwaga! Abyście sobie z nim poradzili, musicie zmierzyć się z waszym największym strachem.
Dziadku, ja niczego się nie boję.
Ha, ha, ha. Moja mała Alice, zapewniam, że każdy się czegoś boi.
Dziadku, a gdzie ukrywa się ten duch?
W latarni morskiej w Trucksville zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by was tam przeniosła. Wyposażę was też w reflektory. Zapada już noc i niebawem będzie bardzo, bardzo ciemno.
A jak się je włącza?
Wystarczy tylko, że powiecie słowo światło, a same się zapalą.
Ojej, wspaniale!
Musicie na siebie uważać, mini-traki. Przygotujcie się do startu. Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki w drogę!
A, a, a,
Jeremy, wszystko w porządku?
boję się ciemności.
Nie musisz się bać. Mamy reflektory od dziadka Teda. Uwaga, światło!
A, światło!
Wow! Wasza kolej!
Światło!
No i? Nadal się boisz?
Już trochę mniej.
Świetnie! Teraz poszukajmy ducha!
O! Słyszeliście?
To chyba stamtąd.
Nie, myślę, że ten dźwięk dochodzi stamtąd.
Rozdzielimy się na dwie strony.
Dobrze, złapiemy tego ducha.
To duch porozrzucał skrzynki.
Jest niedaleko, słyszę, że tu się zbliża.
A! A, to tylko wy.
Dlaczego krzyczeliście? Myśleliśmy, że idzie w naszą stronę duch, a to tylko wy.
Co ci jest, Alex?
To, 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 to duch!
Jest wielki!
Jest wielki!
O,
Spójrzcie! To nie jest duch! To tylko cień ślimaka.
tak, to prawda. Witaj, malutki ślimaku.
Widzicie? Nie mamy się czego bać.
To jest duch! Uciekajmy!
O nie, jesteśmy w pułapce!
He, he, he! Nie ma się czego bać, mini-traki!
To ty, piracie Samie?
To ty, piracie Samie? Czy to właśnie ty jesteś duchem złodziejem słodyczy?
Eee, oczywiście, że nie. Tak naprawdę każdego roku w Halloween kupuję słodycze i daję je nieustraszonym mini-trakom, które są tak odważne, by tu przyjechać.
Czyli to tylko legenda? Złodziej słodyczy nie istnieje?
Oczywiście, że nie, mini-traki. Wszystko zmyślone. Wspaniałego Halloween, drogie mini-traki!
To przecież dziadek Ted!
To przecież dziadek Ted!
Widzę, że udało wam się odnaleźć ducha.
Tak, okazało się, że to pirat Sam!
Brawo, mini-traki! Wszyscy byliście naprawdę bardzo odważni. W pełni zasłużyliście na puchar nieustraszonych mini-traków. Wspaniałego Halloween! W co się bawicie, mini-traki?
Korzystamy ze zjeżdżalni.
Którą sami zbudowaliśmy.
Jesteście pewni, że wasza zjeżdżalnia jest wytrzymała?
Oczywiście, dziadziusiu, nie bój się. Nic złego nie może się z nią...
O nie!
Ha, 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 ha. Nie martwcie się, kochani. Wiem, gdzie można zjechać po bardzo dużym zboczu. Nawet lepiej niż na tej małej zjeżdżalni.
Masz na myśli prawdziwy górski stok?
Nie, nie do końca. Spotkajmy się w stacji kontroli. Tam wszystko wam wytłumaczę.
Tak!
Tak, ruszajmy do stacji!
Ruszajmy do stacji!
Mini-traki, przed szybkim zjechaniem z wielkiego górskiego zbocza musicie najpierw przejść pomyślnie test gigantycznej zjeżdżalni.
Gigantycznej zjeżdżalni? Juhu! To będzie świetna zabawa!
Ha, ha, ha! Z pewnością, o ile nie grożą wam żadne zawroty głowy.
Jakie zawroty głowy, dziadku?
Jak masz na przykład lęk wysokości, Alex?
Ja nie mam zawrotów głowy.
I bardzo dobrze, nie bójcie się! Zaprogramowana wyrzutnia startowa przeniesie was na gigantyczną zjeżdżalnię. Liczę, że przejedziecie przez tę misję. Bawcie się dobrze, mini-traki! Gotowi do uruchomienia? Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Wow! I to jest zjeżdżalnia!
Ona jest fantastyczna!
A przy tym gigantyczna!
Rzeczywiście jest wysoka.
Było naprawdę super!
Wracamy! Chcę jeszcze raz!
Alex, czyżbyś nie chciał zjechać?
Pewnie, chciałbym, ale trochę się boję.
To znaczy, że masz lęk wysokości.
Alex, nie martw się. Mam sposób na pozbycie się lęku wysokości. Jest po prostu niezawodny.
Serio? Jaki to sposób?
Cofam się, więc nie widzę spadku. Potem ruszam i nie zatrzymuję się. Jupi!
Super! Spróbuję tak jak ty!
Nie przejmuj się. Następnym razem ci się uda. Popatrz.
Juhu! Ekstra! <laughs> Liso, zjeżdżaj! Twoja kolej!
Czekaj! Chcę jeszcze spróbować! Musi mi się udać!
Dobrze, pomogę ci. Jedź prosto, weź głęboki oddech. O, taki.
O! O! A!
Zjeżdżasz, Alex!
A!
Alex! Alex!
A!
Tak! Alex!
<laughs> Alex, brawo!
Brawo! Udało ci się!
Było ekstra świetnie, co nie?
No pewnie! Spróbujemy teraz wszyscy razem?
To było wspaniałe!
Hej, czy to są moje cztery mini-traki, które przed chwilą widziałem na gigantycznej zjeżdżalni?
Tak, dzięki Lisie, Alice i Jeremiemu w końcu przezwyciężyłem strach!
Gratuluję wszystkim! Każdy z was zasłużył na puchar odwagi. Największe stoki nie będą stanowiły już dla was trudności.
Dziękujemy, dziadku Tedzie.
A ty, dziadku Tedzie, nie chciałbyś sobie zjechać?
Och nie, jestem już na to za stary. Wolę zabrać was na przepyszne ciasteczka.
Fajnie, trochę zgłodniałem. Czy kopiemy w dobrym miejscu?
Jestem tego pewna na sto procent.
A ja mam wątpliwości.
Dzień dobry, mini-traki. Oj, dlaczego wykopaliście wielką dziurę na moim podwórku? Bawicie się w ogrodników?
Ależ nie, dziadku. Szukamy właśnie skarbu traka pirata Sama.
Tak, trak pirat Sam jest najodważniejszy ze wszystkich supertraków.
Wszyscy w okolicy mówią, że skarb jest ukryty tutaj, w Trucksville.
Ha, ha, ha! Mało prawdopodobne, żeby skarb był ukryty na moim podwórku. Poza tym, aby go znaleźć, potrzebujecie mapę.
Mapę?
Pomyślcie tylko, mini-traki. Jak wam się wydaje, czego potrzebuje pirat, by znaleźć skarb, który zakopał kilkanaście lat temu?
Mapę skarbów!
Hehe, brawo! A czy wiedzieliście, że pewnego dnia pirat Sam zdradził mi wielki sekret?
Ted, mój stary przyjacielu, zanim odejdziesz w siną dal, chciałbym ofiarować ci mapę skarbów. Przekaż ją, proszę, najodważniejszym trakom, niech podejmą wyzwanie znalezienia skarbu.
Dziadku, to znaczy, że znałeś prawdziwego pirata?
Mm.
Ojej! A czy masz jeszcze tę mapę skarbów?
Jasne, spotkajmy się w stacji kontroli, by się jej dokładnie przyjrzeć.
Jupi! Musimy znaleźć skarb!
Drogie mini-traki, aby odnaleźć ten skarb, będziecie musieli poradzić sobie wspólnie z pewnym zadaniem. Na początek wyświetlamy mapę na ekranie. Hmm, według niej skarb został zakopany na pustyni Trucksville. Trzeba być ostrożnym, bo niedaleko płynie błotna rzeka.
Dobrze, dziadku!
Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przenieść was dokładnie na środek pustyni Trucksville. Przygotujcie się do startu. Trzy, dwa, jeden i mini-traki w drogę!
Mapa wskazuje, że skarb jest zakopany za tym mostem.
Nie ma mowy, żebyśmy przejechali przez niego. Ma za dużo dziur.
To łatwizna! Będę pierwszym, który bez problemu zdobędzie skarb!
Alex, musisz wiedzieć, że prędkość nie znaczy to samo, co pośpiech.
Cóż, gdybym się nie poślizgnął, byłbym już po drugiej stronie. Teraz ty, Jeremy, twoja kolej!
Chyba tego nie zrobię. Bardzo się boję.
No śmiało, na pewno ci się uda!
O, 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 o.
Biedny Jeremy. Teraz go rozumiem. Lisa, no dalej, my we dwie.
Ruszajmy!
Raz, dwa, trzy! Skaczemy!
Jeden, dwa, trzy, skaczemy!
Dwa, skaczemy! Super! Udało nam się!
Teraz wy! Na pewno dacie radę. We dwójkę łatwiej. Raz, dwa, trzy, skaczcie!
Jeden, dwa, trzy, skaczemy!
Raz, dwa, trzy, skaczemy!
Juhu!
Juhu!
Udało nam się!
Z mapy wynika, że skarb powinien być gdzieś tu, ale nic tu nie ma, tylko piasek. O!
O, udało nam się znaleźć wielki skarb pirata Sama.
Super! Zrobiliśmy to!
Ale kuferek jest pusty. Ktoś nam ukradł wielki skarb Sama.
<laughs>
To przecież Super Truck Pirat Sam!
O, to przecież super trak pirat Sam!
Spisaliście się, mini-traki. Właśnie wykonaliście zadanie.
Jak to?
Przecież kuferek jest pusty.
Nie dziwcie się. Wymyśliłem to wyzwanie, by sprawdzić, czy jesteście godni bycia piratami. Udowodniliście, że świetnie pracujecie w grupie i jesteście bardzo odważni. A oto wasza nagroda.
Jesteśmy piratami!
Jesteśmy piratami!
Witam na pokładzie, moja nowa załogo.
Dziękujemy!
Dziękujemy! Hej, spójrzcie tylko, dziadek Ted do nas dołączył!
Gratuluję! Znaleźliście Sama.
Dziadku, wygraliśmy! Zobacz, co dał nam pirat Sam!
Wspaniale, dzieciaki! Wykonaliście zadanie. Jesteście prawdziwymi supertrakami piratami. Zasłużyliście na nagrodę za poszukiwanie skarbu.
Jupi!
Tutaj ich nie ma.
Też ich nie widzę. O, hej, ostrożnie!
Wesołych świąt, mini-traki!
Dziadku, wszystkie nasze prezenty zniknęły.
A może ktoś je ukradł?
Hmm, to prawdziwa zagadka. Mini-traki, pora odwiedzić Mikołaja Traka, aby dowiedzieć się, co się stało. Jedziemy do stacji kontroli.
O, ruszajmy ku przygodzie!
Drogie mini-traki, waszym zadaniem jest dowiedzieć się, dlaczego Mikołaj Trak nie dostarczył w tym roku żadnych prezentów.
Ale nie wiemy, gdzie on mieszka.
Dom Mikołaja Traka znajduje się za najwyższym drzewem na najwyższej górze bieguna północnego. Aby go odszukać, dostaniecie ode mnie lornetki.
Tak! Dzięki nim będziemy go mogli zobaczyć nawet z daleka.
A więc jesteście gotowi do podróży. Wyrzutnia startowa przeniesie was na biegun północny. Jesteście gotowi do startu? Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki w drogę!
Hurra! Witaj, biegunie północny!
Teraz musimy znaleźć dom Mikołaja Traka.
Widzę, widzę! Jest dokładnie przed nami, spójrzcie!
Alex, to nie to! Dziadek powiedział, że trzeba znaleźć najwyższe drzewo na najwyższej górze bieguna.
Tam! Znalazłam! Zobaczcie, to jest najwyższe drzewo.
Wspaniale, jedźmy tam!
Dziadek powiedział też, że dom Mikołaja Traka jest ukryty za górą.
Ojej, oto dom Mikołaja Traka.
Ruszajmy!
Ho, ho, ho! Któż do mnie trafił?
Dzień dobry, jesteśmy mini-traki.
Mikołaju Traku, dlaczego w tym roku nie dostaliśmy żadnego prezentu?
Pomagają mi latające renifery. Wyciągają sanie i dzięki nim daję prezenty. Niestety są przeziębione.
Jak możemy ci pomóc?
Ojejku, można to nazwać deklaracją godną największych traków.
Dziadek Ted!
Witaj, Mikołaju Traku. Wszystko w porządku?
Dziadku, renifery Mikołaja Traka są chore.
Moglibyśmy je zastąpić, ale nie wiemy, jak się lata.
Bez paniki, mini-traki. Wszystko, co potrzebne, mam w mobilnym warsztacie. Wskakujcie! Dzięki modułom helikopterowym Mikołaj Trak będzie mógł znów latać saniami i rozdawać prezenty.
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Juhu!
Brawo, mini-traki! Dzięki wam każde dziecko będzie się cieszyło z prezentów świątecznych. Ho, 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 ho! Kilka prezentów tutaj i kilka tam. Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Wesołych świąt dla wszystkich!
Brawo, mini-traki! Chcąc podziękować za waszą pomoc, Mikołaj Trak przekazał mi coś wyjątkowego.
To są renifery Mikołaja Traka!
Super! Wspaniałe!
Powiedzcie mi jeszcze, czy przez to zamieszanie nie zapomnieliście przypadkiem o czymś?
No pewnie! Zapomnieliśmy o naszych prezentach.
<laughs>